Medytacja głębokiej akceptacji. Usiądź lub połóż się wygodnie i zamknij oczy. Poświęć chwilę na to, aby zadbać o swój komfort w miejscu, które wybrałeś. Oddychaj powoli i spokojnie. Postaraj się rozluźnić swoje ciało. Poczuj, jak przyjemny stan odprężenia obejmuje twoje stopy, łydki, kolana, uda, biodra, pośladki, brzuch, klatkę piersiową, ręce, szyję i głowę. Czasem w naszym życiu doświadczamy różnych stresujących wydarzeń. Bywa, że dzieją się w nim rzeczy, na które nie mamy wpływu. Towarzyszą im różne trudne emocje. Może to być lęk, smutek, bezsilność, sprzeciw, złość czy gniew. Poświęć chwilę na to, aby określić emocje, które towarzyszą tobie w tym momencie. Co czujesz? Jak te emocje wpływają na doznania płynące z twojego ciała? Jednym ze sposobów radzenia sobie z życiowymi trudnościami, szczególnie tymi, na które nie mamy wpływu, może być przyjmowanie akceptującego nastawienia wobec siebie, ludzi, świata i wydarzeń, które mają na nim miejsce. Budowanie głębokiej akceptacji jest procesem, wymaga praktyki i możesz napotkać na jego drodze różne trudności. Jej efektem jest natomiast trwała postawa otwartości i zgody na wszystko, co przynosi nam życie. Dostrzeganie dobrych i złych stron tego, co się dzieje. Skupianie się na możliwościach trudnych sytuacji, zamiast nadmiernie koncentrować się na ich negatywnych konsekwencjach.
Postawa ta może pomóc Ci radzić sobie lepiej z wyzwaniami i problemami oraz zmniejszyć psychiczne i emocjonalne koszty ich doświadczania. Oddychaj powoli i spokojnie. Wyobraź sobie, że wszystko, co obecnie dzieje się w Twoim życiu, tworzy energię, która napełnia Twoje ciało siłą. Czy wszystko się teraz wali? Czy może po raz pierwszy wszystko zaczyna się właśnie układać? Nie wiemy, jak obecne zdarzenia wpłyną na kształt Twojego życia. Staraj się nie tworzyć czarnych scenariuszy. Zaakceptuj fakt, że nie znasz przyszłości. Być może dzieje się właśnie to, co musi się dziać. Poświęć chwilę na obserwację swoich doznań. Czy akceptacja rzeczywistości przychodzi ci z trudem, czy też nie? Budzi opór i niezgodę, czy jest źródłem ulgi? Zauważ to, co czujesz. I zauważ, co dzieje się z twoim ciałem. Na niektóre rzeczy w swoim życiu masz wpływ. Nad innymi nigdy nie posiądziesz kontroli. Możesz złościć się na ten fakt lub przyjąć go ze spokojem i zaakceptować. Być może trudno ci odnaleźć sens w tym, co przeżywasz. Jest szansa, że kiedyś go znajdziesz. Zaakceptuj fakt, że potrzebujesz czasu na dopuszczenie tego do siebie, wyrażenie emocji, odnalezienie równowagi.
Zaakceptuj nie tylko to, czego doświadczasz, ale też siebie w tym doświadczeniu. Ze wszystkimi trudnościami, z jakimi się mierzysz i emocjami, jakie ci towarzyszą. Daj sobie czas. Daj sobie prawo do przeżywania życia na swój sposób. Daj sobie przywilej nieoceniania wpływu, jakie pewne wydarzenia będą miały na twoje życie. Pobądź ze sobą i z tym, czego doświadczasz. Akceptacja jest stanem, który wolny jest od wartościowania, oceny i oczekiwań. To stan, w którym wielu ludzi odnajduje głęboki i trwały spokój. Czy jesteś w stanie zaakceptować to, co dzieje się w twoim życiu? Czy akceptujesz siebie takim, jakim jesteś? Jeśli tak, powiedz lub pomyśl: akceptuję siebie i swoje życie. Pobądź przez chwilę z tą myślą. Jeśli to dla ciebie za trudne, po prostu oddychaj spokojnie i spróbuj skupić się na swoim oddechu. Twoja medytacja powoli dobiega końca. Niech uczucie głębokiej akceptacji pozostanie z tobą na dłużej. Podziękuj sobie za czas, który przeznaczyłeś, przeznaczyłaś na tą praktykę. Medytacja jest dobrym nawykiem wspierającym twoje zdrowie. Wracaj do tego nagrania zawsze, gdy tego potrzebujesz. Spokojnego dnia. Polub film i zasubskrybuj kanał Pokój Spokój, aby mieć dostęp do innych nagrań relaksacyjnych i medytacyjnych. Dziękuję za wspólną medytację.